I dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym omówieniu kart. Dzisiejszy zestaw kart jest strasznie dziwny, tak więc mówię, że będzie tutaj dużo znaków zapytania postawionych. Znaczy mówię z góry, że będzie tutaj dużo znaków zapytania postawionych, bo o części rzeczy nie wiem, co mam myśleć. W związku z czym się zobaczy. A zaczynamy od jakiegoś Blistering Roota, czyli czegoś, co zgniło. Zatrzymany 1 na 2 i przywołuje na koniec Roota, który ma statystyki równe statystykom tego miniona. Czyli jak sobie na przykład rzucicie na tego gościa Blessing of Kings i zrobicie z niego 5-6, no to on na koniec tury przywołuje ziomka 5 na 6. Jeżeli on ma statystyki 3 na 4, to przywołuje 3 na 4. Jeżeli ma 1 na 20, to przywołuje 1 na 20. To tak, żeby wyjaśnić, o co chodzi w tej karcie. No i szczerze powiedziawszy, to gdybym nie pograł ostatnio sobie na tym serwerze testowym, powiedziałbym, że to badziewie, ale grałem tym typem trochę u Paladyna z tymi książkami całymi i nawet się to czasem sprawdzało, że graliśmy tego typa, zagrywaliśmy, następnie na niego jakiś buff, no i on przyzywał swoją kopię. Nawet to miało czasem ręce i nogi. Natomiast podejrzewam, że w dłuższej perspektywie czasu to nie będzie miało rąk i nóg, w sensie zbyt rzadko będzie to działało tak, jak chcemy. W związku z czym powiem, że raczej jest ta karta średnia i oceniam ją na takie 3, solidne 3. Nie wydaje mi się, żeby była jakaś turbo grana w jakimkolwiek deku, ale jest taka opcja, bo może w jakimś takim właśnie bufującym deku będzie miało to sens. Zastanawiam się, czy to ma synergię z kartami, które na przykład na koniec tury bufują, bo chyba u Priesta jest jedna taka karta. Ziomek chyba za 3-2-2, który na koniec tury bufuje plus 3, plus 2, plus 2. Zastanawiam się, co się stanie, jak najpierw tamten zbufuje tego i czy ten będzie miał statystyki zbufowane. Znaczy ten przyzwany będzie miał statystyki zbufowane, czy będzie miał jednak 1-2. Ale szczerze powiedziawszy, to nie wiem. W każdym razie karta nie jest tragiczna, jest do wykorzystania w różnych dekach, ale nie jest też super. Trochę przypomina tego Uza, który był w Naxxramas. Tam mieliśmy za 2, 1 na 2 i na koniec który przyzywał swoją kopię, więc mogliśmy go zbufować i on się rozmnażał, ale tamten był za 2 many i tak nie grał zbyt często. Fakt faktem czasem grał w jakichś token dekach, ale to tyle, więc nie wróżę mu jakiejś wielkiej przyszłości. Na arenie tego bym nie pikował, nawet jakbym miał bufy, bo to jest zbyt ryzykowne. Na arenie to zagracie, nic z tego nie dostaniecie i będzie lipa. Więc na arenie tak 2 na 5 powiedzmy, a na rękę też 3 na 5. Lećmy dalej. Homunculus za 1 many 2 na 5, Demon, Dormant na dwie tury, no i potem po dwóch turach się budzi i ma prowokację. Krótko na temat, karta dobra. Jest to dobra karta, która wydaje się być jak najbardziej grywalna.
Fakt faktem, w niektórych sytuacjach, no to, że ma ten dormant cały będzie bolesne, ale w normalnej grze, jak zagramy sobie go w pierwszej turze, on się obudzi w trzeciej, no to mamy prowokację za jeden many, więc ta gdzieś ta pierwsza tura nie została zmarnowana, w trzeciej turze już mamy ziomka, więc jak najbardziej dobra karta. Tutaj też nie ukrywam, że patrzyłem na niego, jak sobie radzi, właśnie na tym, może to zabrzmi, jakbym się chwalił, że miałem do tego dostęp, a nie chcę, żeby to tak zabrzmiało. Więc powiedzmy, że jak ostatni... Dobra, nieważne. W każdym razie dobra karta i moim zdaniem jak najbardziej grywalna. Podejrzewam, że przez następne 2 lata w Priestach będziemy go widzieć dosyć często. Na arenie byłbym w stanie to spikować, ale bez jakiejś takiej wielkiej euforii. Więc jest cool, ale nie jest jakoś turbo, turbo dobre. Myślę, że te 4 i 3 oceny na rankedach i na arenie. Dalej mamy Renew za 1, wylecz 3 życia i odkryj spell. Mega fajny spell, gdzie za jeden możemy sobie odkryć po prostu coś innego, jeszcze dodatkowo lecząc jakąś kreaturę, która będzie dłużej mogła przeżyć, coś tam wytraduje, czy lecząc siebie i odbierając przeciwnikowi na przykład lethal. Jak dla mnie nie jest to karta must have w każdym priestie, tak jak PWS na przykład, ale uważam, że w wielu priestach będzie grała, bo nie ma jakichś większych powodów, dla którego mielibyśmy tej karty nie grać. Oczywiście możemy wyjść z założenia, że hej, ale może będą lepsze karty do włożenia i z tego powodu też może nie grać, ale biorąc pod uwagę, że PWS odszedł, a gdzieś u Priesta dosyć dobrze się sprawdza ten czar za jeden, to nie wydaje mi się, żeby ten slot został zastąpiony czymś droższym, więc pewnie w miejsce tego PWS-a wejdzie właśnie Renew. Czar ogólnie bardzo fajny i bardzo spoko. Takie 3 na 5, bo nie jest to nic wyjątkowego, ale jest to jak najbardziej grywalne i to mocno grywalne. Na arenie myślę, że podobnie też 3 na 5. Jest to rzecz do pikowania, ale bez jakiejś tam większej przesady. Kolejny czar zatrzymany, dajemy stronnikowi plus 2, plus 3 i lifesteala. No i tutaj mam trochę dylemat, co po tym powiedzieć, ale wydaje mi się, że jest to całkiem też ok. I ponownie chyba powiem, że takie 3 na 5, ale grywalne, bo karta nie jest jakaś turbo dobra. Dlaczego nie jest turbo dobra? Lifesteal jest spoko, ale lepszy jest na przykład Divine Shield, bo Lifestealem możemy wyleczyć siebie, ale nie bronimy w ten sposób naszego stronnika. A na przykład w momencie, w którym damy mu Divine Shielda i on wytraduje coś i nie dostanie obrażeń, no będzie to lepsza sytuacja dla nas, więc zazwyczaj chcemy tego Divine Shielda. I dlatego też to, że on ma lifesteala, nie sprawia, że ta karta jest jakaś super nie wiadomo jaka. Dla mnie to jest dobra karta, która ma ocenę 3 na 5, bo nie jest to nic aż takiego wyjątkowego. Czy to będzie grać, czy nie będzie grać? No w kontrolach zakładam, że raczej nie, chociaż kiwie, ale w agro jakichś takich tem, no dobra, zagalopowałem się. W czymś takim nieco szybszym, może już prędzej. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, karta jest taka właśnie spod znaku zapytania trochę, ale na arenie myślę, że spokojnie można to pikować. Na arenie 4 na 5. Nie z powodu tego lifesteala, ale ten buff plus 2, plus 3, plus dodatkowo lifesteal wydaje się być całkiem sensownym pikiem na arence, więc gra gitara.
Dalej mamy Sentinela. Za 2 many 1 na 4 na Battlecry'u, jeżeli mamy smoka w ręce, czy tam jeżeli trzymamy smoka w ręce, no to dostaje plus 1 do ataku i lifesteala. Tutaj oczywiście bardzo łatwo zauważyć podobieństwo do karty, która wyszła Blackrock Mountain bodajże. Też była do Priesta, była za 2 many, 1 na 4 i jak mieliśmy smoka, to dostawała plus 1 do ataku i prowokację. Tamta karta była turbogrywalna w Dragon Priestie i ta karta będzie również turbogrywalna w Dragon Priestie. Nic nie wskazuje na to, żeby miało być inaczej, więc ogólnie 4 na 5 karta do Dragon Priesta. Na arenie, no zależy od tego, ile mamy smoków. Jak nie mamy smoków 1 na 5, im więcej smoków, tym wyższa ocena. Nie wiem, no przy 5-6 smokach myślę, że można go pikować na spokojnie. Czy jak tam liczymy sobie, że prawdopodobnie nam jeszcze parę smoków wypadnie i będziemy mieć 5-6 smoków. Gorzej jak nam nie wypadnie, no ale to już ryzyko wliczone w takie karty. W każdym razie dobra karcioszka, podobna do tamtego gościa, który grał wcześniej. Znaczy, który no, był wcześniej w grze, a teraz jest w Wildzie. No. Tutaj mamy jakiś tam podział psychiczny. Nie wiem, co znaczy psychę. Psy. Wiesz, że słyszę. W każdym razie czar za 5 many, który daje minionowi 1-2 buffa i przyzywa jego kopię. Tu wam powiem, że mam bardzo duży dylemat, bo powiedziałbym, że ta karta jest słaba, ale widziałem ją w akcji i w sumie to ten buff plus to kopiowanie tego stronnika nie było takie słabe, więc nie bardzo wiem, co powiedzieć. Zacznijmy od areny. Na arenie 4 na 5, bo z pominięciem sytuacji, gdzie potrzebujemy top decka i nie mamy nic na stole, no to ta karta będzie ok. Jak mamy jakiegoś stronnika, po prostu możemy przyzwać jego kopię. Wiadomo, targetujemy jak największych, czy tam celujemy w jak największych. Nie zawsze się to uda, no ale powiedzmy, że zazwyczaj będzie w miarę ok. Więc na arenie 4 na 5. Na rankedach no nie mogę powiedzieć, żeby ta karta była turbo uniwersalna. Ale nie jest zła, nie? No bo za 3-5 many możecie sobie zbufować jedną kreaturę i przyzwać jej dokładną kopię. Więc to wydaje się być całkiem ciekawe, ale z drugiej strony karty, które przyzywają kopie, grają stosunkowo rzadko, jak nie praktycznie wcale. Więc nie wiem. Ciężko mi przewidzieć. Z jednej strony, jakbym miał powiedzieć, to bym powiedział, nie, to nie będzie grać, no bo to się nie będzie sprawdzać. Sorry za maila. Natomiast widziałem, jak to działa w akcji i działało dosyć dobrze, w związku z czym powiem, że raczej będzie to grało. Bo nie wiem, naprawdę nie chcę powtarzać się po raz siódmy i mówić tego samego, co powiedziałem do tej pory. W związku z czym powiem, że karta jest dużą niewiadomą. Po tym, co myślę, nie będzie grało, po tym, co widziałem, raczej będzie grało. I na tym skończmy. Skeleton Dragon, smok. Swoją drogą taki trochę chudy. <laughs> Pewnie jest na diecie.
Bo nie kupił sobie zapasów na... No super śmieszne. Za 7 many 4 na 9 smok, który na końcu tury daje nam smoka do ręki. Duża bestia, to nadaje się do Dragon Priesta. No nie ma co tutaj za bardzo produkować się i wymyślać jakichś dziwnych rzeczy. Jest to karta, która do Dragon Priesta się nadaje. Nie wydaje mi się, żeby był jakiś większy powód, żeby jej nie grać. I jak najbardziej wydaje mi się, że można założyć, że w Dragon Priestie grać będzie. W innych dekach nie wydaje mi się, to znaczy nie wiem. Przyznam się szczerze, że ostatnio mam taki mały problem z ocenianiem tych niektórych kart, bo ja na przykład tego nie włożyłbym do innego deku. Dlaczego? No bo to jest losowe, bo daje smoka do ręki, smoki są różne, nie zawsze będzie nam ten smok potrzebny i tak dalej. Ale też w Hearthstone'ie to dużo jest takich kart, które są losowe i które dają takie efekty i te karty grają, nie? Na przykład Alexstrasza. No co prawda Alexstrasza daje te karty i one kosztują 0, w związku z czym jest trochę inaczej. No ale nie wiem. W Dragon Priestie, znaczy krótko i na temat. W Dragon Priestie obstawiam, że to będzie grało, w innych Priestach obstawiam, że to nie będzie grało, chyba że będzie ku temu jasny powód. W sensie ten deck potrzebuje albo takich statystyk, albo ma coś związanego z tymi statystykami, albo potrzebuje kart, albo potrzebuje smoków. Na arenie obstawiam, że jest to jedna z lepszych kart Priesta w tym momencie. Dostaje 4 na 5. Na rankedach dostaje 3 na 5 i w przypadku Dragon Priesta 4 na 5. I to w sumie tyle. Tak jak widzicie, no ten odcinek jest taki, że mi się go niedobrze nagrywa, szczerze powiedziawszy, bo nie mam takich jasnych. Patrzę na tą kartę i mówię, dobra, ta karta jest taka i taka, nie? I mam tak, patrzę na tą kartę i mówię, co ja mam o niej powiedzieć? 1-3, lifesteal za 1 many, no i zmienia się w gościa 6 na 8, taunt, lifesteal i nie może być targetowany, znaczy może być targetowany tylko przez nas, a przez przeciwnika nie może być. No i co masz o tej karcie powiedzieć, proszę, o tej. No to jest wyśmienite pytanie. I tutaj też mam taką małą zagwozdkę. Ale już przechodząc do sedna i nie migając się, mi się to podoba i to bardzo. Fakt faktem, ten 1-3 koleś jest useless totalnie. Natomiast zastępuje trochę kleryczkę, co w jakiś tam sposób go ratuje. No gdzieś tam lifesteal, jakiś tam anty-agro, może coś tam wyleczy, potraduje i tak dalej. Nie ma tragedii. Ogólnie wiele nie zrobi, ale coś tam może zrobi. A później dostajemy chłopa, którego my możemy targetować, my możemy normalnie buffować i leczyć, a przeciwnik nie może go targetować, który ma prowokację i lifesteala. Więc co przeciwnik może zrobić? Musi go stradować. Jeżeli nie ma jednego trade'u, to ten ziomek nas leczy za 12, za 18, za 24. W zależności od tego, na jaki deck gramy. I wizja tego wydaje się być bardzo, ale to bardzo optymistyczna. No i tutaj teraz należałoby znaleźć jakieś ale.
Ale jeżeli nie będzie agromety, no to ten ziomek jest do dupy. Znaczy, może do dupy to nie jest dużo powiedziane, ale 1-3 nie robi zbyt dużo, a 6-8 też nie jest jakąś zaporą nie do przejścia. No bo na przykład jakiś tam deck może, nie wiem, Deadly Shota zagrać, czy bójkę, czy cokolwiek innego, nie? Jeżeli ten nie gramy na agro. Więc moim zdaniem w przypadku tego kolesia dużo zależy od tego, czy będzie meta taka bardziej agresywna, że będą grały jakieś agro deki, tempo deki, midrange deki, czy bardziej kontrolna, gdzie będzie właśnie przewaga kontrolnych deków, jakichś combo deków, jakichś innych cudów wianków. Mówię to w kontekście tym, że im wolniejsza będzie meta, tym on będzie mniej grał, a im szybsza, tym będzie więcej grał. Karta jest na 100% grywalna. Tutaj pozostaje jeszcze pytanie, do jakiego stopnia. I moim zdaniem ten stopień jest dosyć wysoki. Fakt faktem, marudzę trochę, ale nie może być takiej sytuacji, że grają same kontrole, no raczej nie będzie, więc do zwalczania agrodeków ten ziomek jest dosyć dobry. Inną kwestią jest tego, że trzeba dobrać najpierw pierwszego, on musi zginąć i musimy go wtasować do deku, nie? Więc na agrodeck no możemy po prostu nie zdążyć tego zrobić. Ale jeżeli zdążymy to zrobić, to tutaj droga otwarta do grania jego jest, myślę, jak najbardziej. Więc no, ocena dosyć wysoka, no takie 4 na 5, no chyba, tak mi się wydaje. Natomiast na arenie też wysoko, no też niech będzie 4 na 5. I tutaj jeszcze od razu powiem, jak działa jego Hero Power, bo dużo osób myśli, że nie można go atakować, czy coś tam, nie wiem w ogóle. Tylko ty możesz celować w tego stronnika czarami i mocą specjalną. Ale chodzi o to, że przeciwnik nie może tego robić, ale może normalnie w niego atakować. To nie jest tak, że nie można w niego atakować, przeciwnik nie może w niego skierować czaru danego i nie może Hero Power skierować. Dodam, że takie rzeczy jak Flame Strike nie mają kierowania, po prostu zadają obrażenia. Więc Flame Strike na niego działa, ale nie działa na niego Fireball, czy Polymorph, czy Hex, czy Execute. Takie rzeczy nie działają na niego, nie da się go stargetować. A ty sobie możesz go wyleczyć Hero Powerem, możesz sobie rzucić na niego Renew, możesz sobie rzucić tego buffa, możesz sobie rzucić tego +1, +2 i skopiowanie. Możesz wszystko na niego rzucić, a przeciwnik nie może rzucić nic, może tylko w niego atakować. No. Kolejną kartą jest legenda, czy tam legendarny czar do Priesta. Swoją drogą zauważyłem, że wyszły legendarne czary i nikt nie robił wokół tego wrzawy. Jestem w szoku, że tak już to taka normalność. Legendarny spell, spoko, no norma. No i to jest legendarny spell, który jest dziwny. Soul Mirror za 7 many przywołujemy kopię stronników przeciwnika i te kopie atakują swoje kopie. Czyli jak przeciwnik ma miniona 1, 2 i 3, to przeżywacie 1, 2 i 3 i one się atakują. Ten No atakują się nawzajem, nie? Nie jest tak, że mają jakieś losowe ataki czy coś tędy, tylko jeden zawsze atakuje 1, 2 zawsze atakuje 2, 3, a zawsze atakuje 3. Tak gwoli wyjaśnienia. I teraz tak, jeżeli chodzi o to, to ja się zastanawiam, w jakim momencie my chcemy to zagrać. W momencie, w którym te miniony pozabijają siebie nawzajem, no okej, może być. Jasne. Tylko problem jest taki, że jeżeli gramy to z takiego powodu, żeby służyło nam jako obszarówka, to co jak stronnicy mają atak mniejszy od życia? W sensie 2, 4, 3, 6, 4, 5. I wtedy rzucamy to, no i ci nasi zaatakowali, ale w sumie nic się nie stało na tym stole, tylko się poranili i my mamy stronników. Ale przeciwnik dalej może nas atakować, dalej może nas zabić. Więc jako removal to się nie nadaje. Jako przyzwanie sobie stołu, no ale jak my przyzwiemy sobie taki stół, no to przeciwnik dalej ma stół i w sumie co, rzucamy czar za 7 many po to, żeby skopiować stół przeciwnika i oddać mu priorytet? Że on teraz może rzucić na przykład Bloodlusta i nas zabić? No to też trochę bez sensu. Więc ja nie do końca widzę, jaki miałby być cel grania tej karty. No bo okej, możemy wyjść z założenia. Gram tą kartę jako removal tylko na sytuację, gdzie przeciwnik ma kreatury 3-2, 3-3 i tam 4-3. Wtedy rzucam i stół jest wyczyszczony. No dobra, no ale przeciwnik bardzo często też będzie miał jakieś inne kreatury. Albo będzie miał, nie wiem, 2, 5, dajmy na to, i 3, 3, 3 i 4, 3 i 3, 5, czy coś w tym stylu. I rzuciłeś czar i zabiłeś dwie kreatury, no to trochę mija się z celem, no to już lepiej zagrać jakąś inną obszarówkę. No fakt faktem, inną obszarówkę też trzeba mieć. Ale ja do końca nie wiem, jak tą kartę wykorzystać, żeby to było sensowne. Więc ocenię ją na 2 na 5 i powiem, że wątpię, żeby to w czymśkolwiek grało. Na arenie też uważam, że jest beznadziejna i ocenię ją na 1 na 5, bo na rankedach to jeszcze można jakiś deck pod to złożyć albo jakieś rzeczy mieć pod to, a na arenie to musi ci się trafić, więc to już w ogóle totalna tragedia. No i na sam koniec nasza gwiazda wieczoru, Magtheridon, za 4 <clears throat> 12, 12 Demon, Dormant, Battlecry przywołuje trzech Wardenów przeciwnikowi, 1-3. Kiedy ci Wardeni umrzą, tak. Kiedy ci Wardeni umrą, niszczy wszystkich stronników i się przebudza. Tak wygląda Warden. Mamy za 1, 1 na 3. Jak Magtheridon zniszczy wszystkich stronników i przebudzi się po tym, jak trzech Wardenów zginie. No i mamy Magtheridona, zagrywamy i tam ten, i tak dalej. Nie wiem, grałem na tego Magtheridona raz. Chyba z Big Center swoją drogą, pozdrawiam, jeżeli dobrze pamiętam, aczkolwiek może się mylę. I on się faktycznie przebudził, bo w końcu zginęli ci Wardeni. No i chwilę później wygrałem, więc to nie była dobra recenzja raczej. Czy tak mówiąc serio, to wydaje mi się to w miarę nawet sensowne, no bo Macie zapewne jakiś pomysł na obudzenie go. W sensie na zabicie tych trzech wardenów. I możecie sobie wybrać nawet, w którym momencie go obudzicie i w którym momencie on striggeruje tą umiejętność, że niszczy wszystkich stronników i się przebudza. Problem jest też taki, że przeciwnik może to sobie również striggerować, nie? I może być tak, że wy to zagracie i myślicie sobie, okej, to za 3 tury, jak coś tam ten, to ja rzucam Hellfire'a i coś tam, coś tam. A przeciwnik tak patrzy na rękę, o, mam polimorfa, tak więc zabija wardenów, zabija tobie stół, bo akurat miałeś jeszcze kreatury, no i polimorfuje tego ziomka i już nie masz nic. Więc poziom trudności zagrywania tego Magtheridona jest dosyć spory. To na pewno nie jest karta, którą gramy na pałę w dowolnym momencie i liczymy na to, że będzie fajnie, bo zazwyczaj nie będzie fajnie. Żeby grać tego chłopa, trzeba wiedzieć, kiedy możemy sobie na to pozwolić, że nas zagranie tego będzie mniej bolało od przeciwnika. I jak znajdziemy taki moment, no to możemy go zagrać. A jak do tego dojść? Nie, nie mam pojęcia. Nie, no to jest karta, która wydaje się pewnie fajna i epicka i nawet legendarna. I pewnie na początku dużo osób będzie nią grało. Ale czy to ja nie wiem, jak to nazwać, nie powiem szał, ale czy zainteresowanie tym chłopem się utrzyma dłużej niż 2 tygodnie? Moim zdaniem nie, no bo tu jest bardzo dużo zmiennych. Musisz mieć pomysł, jak go zabić. Znaczy, no, bardzo dużo problemów niezmiennych, bo zmienna to jest po prostu zabij wardenów. Ale musisz mieć pomysł, jak go zabić. Musisz mieć te karty, które będą służyć, znaczy nie jego, tylko tych wardenów. Musisz mieć pomysł, musisz mieć kartę, która pozwoli ci zabić tych wardenów. Musisz to zagrać tak, żeby przeciwnik z tego nie skorzystał. Też musisz pamiętać, że ci wardeni będą ciebie atakowali na przykład. W związku z czym będziesz robił o nich damage, więc na aggro deck no to średni pomysł bym powiedział. Dodatkowo jego umiejętność, która niszczy wszystkich stronników, super, ale czy przypadkiem ty właśnie nie sprzątałeś całego stołu przeciwnikowi, bo zagrałeś Hellfire'a albo Flame Strike'a albo coś tam. No i to jest, tak, dużo jest takich, ale w jakiej sytuacji to będzie dobre? No w takiej nie, w takiej nie, w takiej też nie, w takiej też nie, o w takiej. Ale taka sytuacja zdarza się raz na 178 gier. Więc on chyba nie jest do deku. Tak mi się wydaje, że to ten... Więc ocenię go na solidne 2 na 5. I powiem, że raczej nie będzie zbyt grywalny, ale tutaj zrobię gwiazdkę. Wierzę, że w jednym, w dwóch albo w trzech dekach będzie się pojawiał faktycznie. Ale ogólnie moim zdaniem dosyć Dosyć mocno przekombinowane. Może nie słabe, a przekombinowane. Na arenie też tak raczej bym był rozważny w pikowaniu go, bo nie wiadomo, co się stanie. Nie daj Boże, jeszcze Warden dostanie buffa i już ten plan z zabiciem Wardena nie będzie taki dobry i na przykład będzie trzymać tego Magdaryna na 7 tur na ręce albo na stole, a przeciwnik będzie was łupał swoimi tymi, znaczy jego Wardenami, znaczy twoimi Wardenami. Więc taka karta raczej stinky. O, tak się chyba mówi, nie? Czy nie? A może dzisiaj tak nie mówi, nie wiem. W każdym razie na tym sobie pozwolę skończyć. Tak jak widzicie, ten odcinek był taki nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom.